Proszę bardzo. Szmaciarski patent do kebaba z ogniska. Ja bym tego nie wymyślił, ale on wymyślił. Jak chce, to potrafi. Proszę bardzo. Amukulator. Można sobie kręcić jak prawdziwy ciapaty. Wolniej.
No tak to wiesz.
Zapieprza teraz jak Chińczyki. Silnik od wycieraczek. Tu regulacja, tu regulacja wysokości. Tu jeszcze odkręcane.
Można sobie to odkręcić.
Ja pierdykam. Testy niebawem. Tutaj na plaźmie wypalone. To od rowera, tak?
Od roweru.
Poczekaj, wiesz sam, bo tu do telewizji nagrywam, tam buły trujesz. To trochę zrobimy dłuższe, żeby stało dalej od ogniska i ewentualnie nóżkę tylko jakąś taką regulowaną.
A no, chociaż można coś tam.
Samojebka jak ta lala.
No to trzeba by te
Pa, tu kręcisz se tym szybciej. Ja pierdykam.
na rybki, kurwa, nie?
Ale będzie kebabownia teraz na najbliższej pato imprezie.
<laughs> Opiekane.
Żeby akumulator wystarczył.
Nie no, spory jest.
160 amperogodzin. Czy jakiś tam.
160 ma?
Ja, kurna, tu regulacja. Zbyt porządna robota jak na szmaciarstwo, ale przepro.